Cześć kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj otwieramy drugie okienko Merry Christmas! Mam tu już Sisi i otwieramy kalendarz. Okej, więc mamy drugie okienko dla pieska. Sisi! <laughs> Okej. Sznureczek, karteczka. Okej, więc mamy trzy smaczki. Tak jak zwykle. No co? Okej, no więc odkładam. <laughs> No, Sisi. <laughs> Więc o, i teraz leży. Odłożyłam już Sisi kalendarz i teraz szukam okienka numer dwa. Sisi, mógłbyś nie mlaskać? O, mam okienko numer dwa. Dosyć duże. Chyba nawet takie troszkę większe niż tamto. Teraz jak to się otwiera? Sisi! <gasps> Księżyc! I to się jakby nie zmieniło. Więc jak będzie piąty, to otwieramy piąte okienko. Nie mogę się doczekać szóstego. A chodźmy w ogóle zobaczyć, co mam na szóstego. Na szóstego. Mhm. To jest szóste. To takie duże. Okej. Więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!